Cześć, witam Was bardzo serdecznie, tu Paula z kanału Trening Fitness i zapraszam Was dzisiaj na przepis na fit kanapki, które są bardzo pożywne i jak zwykle mega szybkie do zrobienia. Sama kanapka jest mocno inspirowana sałatką Cezar. Użyjemy dzisiaj kurczaka gotowanego na parze, sałaty rzymskiej, sosu Cezar, papryki i bułek pełnoziarnistych. Jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. I zacznijmy od składników, których będziemy potrzebowali do stworzenia tych kanapek. Potrzebujemy filet z kurczaka, który przyprawimy solą, kurkumą i papryką słodką. Następnie sos, który będzie podstawą tej naszej całej kanapki. Będzie to sos Cezar w wersji odchudzonej, czyli na bazie jogurtu naturalnego, odrobiny majonezu, odrobiny wina białego, filecików anchois, czosnku i odrobiny mleka. Ja mam mleko migdałowe, ale możecie użyć również mleka krowiego. Bułki pełnoziarniste, sałata rzymska i papryka. Ja dzisiaj użyję papryki zielonej. Zacznijmy nasze przygotowania od kurczaka. Przygotuję dzisiaj kurczaka na parze. Do tych kanapek możecie również upiec go w piekarniku czy zgrillować. Pokażę Wam dzisiaj mój sposób na takie najszybsze gotowanie na parze, czyli w specjalnych workach wkładamy kurczaka z przyprawami do mikrofalówki. Jeśli macie wątpliwości, czy przygotowanie dań w mikrofalówce jest szkodliwe, czy nie, to odsyłam Was do bardzo ciekawego i profesjonalnego filmu z kanału Okiem Chemika. Link macie na dole w opisie. Ja od czasu do czasu używam mikrofali i uważam, że jest to bardzo fajny, szybki sposób na przygotowanie dań. Tym bardziej, że tego kurczaka, słuchajcie, przygotujemy bez dodatku tłuszczu. Wkładam teraz filety z kurczaka do woreczka. Oprószam solą, dodaję kurkumę i paprykę słodką. Ok, słuchajcie, zaklejam worek. I teraz potrząsnę kilka razy tak, żeby cały kurczak obtoczył się w tych przyprawach i włożę do mikrofali na około 5 minut. Oczywiście czas tego gotowania na parze będzie zależał od tego, jak grube są filety, jak duże są. Oczywiście możecie ugotować kurczaka na parze w tradycyjny sposób, w parowarze lub w garnku z nakładką do gotowania na parze. Ok, gotowe. Zaraz wrzucam to do mikrofalówki i słuchajcie, to jest mega patent na taką domową wędlinę, żeby nie kupować tych sklepowych, kupnych. Także warto mieć zawsze taki jeden filet w pojemniku w lodówce. Można go użyć do tortilli, do różnych wrapów, sałatek, kanapek i tak dalej.
W tym czasie zabieramy się za sos Cezar. I słuchajcie, jeśli sos Cezar kojarzy Wam się po prostu z sosem czosnkowym, to się odrobinę mylicie, bo ten sos jest naprawdę bogaty w smaku i właśnie to anchois i odrobina wina tak bardzo podbija smak i powoduje, że ten sos jest taki ciekawy w smaku. Ja odchudzę ten przepis, tak jak Wam wspominałam na początku, i zamiast dużej porcji majonezu dam większą porcję jogurtu i odrobinkę majonezu. Oczywiście to nie jest tak, że nie można używać majonezu, jeśli się zdrowo odżywiacie, jednak należy uważać z ilościami, dlatego że majonez jest kaloryczny. Więc ja na cały ten sos, słuchajcie, dam dosłownie łyżeczkę, czyli około z dużą górką 50 kalorii. Odrobinka wina białego. Damy dwa ząbki czosnku. Pomimo tego, że będziemy cały ten sos blendować, to ja go tak wstępnie posiekam. Odrobinka mleka, ale naprawdę niewiele, dosłownie kapka. I creme de la creme, czyli fileciki anchois. Nie za dużo, słuchajcie, na tą porcję dwa filety spokojnie wystarczą, jak uda mi się wydobyć elegancko. Jeśli się boicie, użyjcie jednego, zblendujcie, posmakujcie i dodajcie więcej. Naprawdę Was zachęcam, żeby wypróbować, bo smak jest mega. Ok, ten sos wyszedł odrobinę za rzadki, dlatego dodam jeszcze troszeczkę jogurtu, ale pamiętajcie, że konsystencja tego sosu to nie ma być jogurt grecki, tylko bardziej lejący sos. Także idę jeszcze po odrobinę jogurtu, miksuję całość i lecimy dalej. Teraz umyję liście sałaty. Nie kroję tej sałaty, tylko słuchajcie, zostawiam całe. Każdy liść trzeba oczywiście dokładnie obmyć i wymieszamy to w misce razem z tym sosem. Ok, wszystko co potrzebne nam do zrobienia tych kanapek mamy już gotowe. Teraz tak, liście sałaty umyte, zalewamy sosem. Oczywiście nie zużyjemy całego tego sosu, bo on ścieknie sobie na dół. Chodzi nam o to, żeby dokładnie oblepić te liście sałaty. No i ta kanapka jest bardzo mocno inspirowana właśnie sałatką Cezar i możecie na bazie tych składników zrobić tą kanapkę w formie sałatki, czyli po prostu przygotować liście, pokroić na to kurczaka i grzanki z bułek. Dobra, teraz mieszam, słuchajcie, te liście. Odstawię je sobie na chwileczkę, żeby zaprzyjaźniły się z tym sosem. Myję rączki i zabieram się za pokrojenie kurczaka. Kurczaka kroję w ten sposób na plastry około centymetra szerokości.
Właśnie za to lubię kurczaka gotowanego na parze. Jest dietetyczny, ma mniej kalorii, jest mega soczysty. Ok, wraca z powrotem na talerzyk i pokroję teraz jeszcze paprykę. Papryka wcześniej oczywiście była umyta. Składam teraz kanapki, ale jeszcze Wam tylko dopowiem, że resztkę sosu, która Wam zostanie, możecie przechować spokojnie w lodówce 2-3 dni i użyć później do innych sałatek czy innych kanapek. Bierzemy teraz bułeczkę, rozkładamy, ułożymy kilka liści tej sałaty z sosem. Jak widzicie, tego sosu nie ma za dużo, więc jest to naprawdę mega dietetyczne, mało kaloryczne danie. Odrobina papryki, możecie dać też pietruszkę na górę. I tak prezentują się gotowe kanapki. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, czy Wam się podobają, czy się na nie skusicie. Pamiętajcie również o kciukach w górę i subskrypcji mojego kanału i widzimy się już niedługo na nowym treningu i w nowych przepisach. Cześć!